Cześć, witajcie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Expert Game Broadcast, w którym zrelacjonuję sześćset trzydziesty odcinek dwudziestego trzeciego sezonu teleturnieju Milionerzy, który został wyemitowany osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pierwszą uczestniczką tego odcinka była Patrycja Burchardt, która pokonała przeciwników w konkurencji Kto pierwszy ten lepszy z czasem dwóch sekund i pięciuset szesnastu tysięcznych sekundy. Na pytanie pierwsze prawidłową odpowiedzią była odpowiedź D. Na pytaniu drugim za gwarantowany tysiąc uczestniczka zaznaczyła odpowiedź C, która była prawidłowa. Na pytanie trzecie prawidłową odpowiedzią była odpowiedź B. Pierwsze problemy zaczęły się na pytaniu czwartym i w związku z tym uczestniczka użyła pierwszego koła ratunkowego, czyli pół na pół, które odrzuciło odpowiedzi B i D i pozostawiło odpowiedzi A i C. Spośród tych dwóch odpowiedzi uczestniczka wybrała odpowiedź A, która była prawidłowa. Kolejne problemy zaczęły się na pytaniu piątym za dziesięć tysięcy złotych, w związku z czym uczestniczka użyła kolejnego koła ratunkowego, czyli pytanie do publiczności. Głosy rozłożyły się w ten sposób, że na odpowiedź A zagłosowało dwa procent publiczności, na odpowiedź B zagłosowało sześćdziesiąt sześć procent publiczności, na odpowiedź C zagłosowało trzydzieści procent publiczności, a na odpowiedź D, tak samo jak na odpowiedź A, zagłosowało dwa procent publiczności. Z tych wszystkich odpowiedzi uczestniczka wybrała odpowiedź, która uzyskała najwyższy wynik procentowy, czyli odpowiedź B, i ta odpowiedź była poprawna. Na pytanie szóste za dwadzieścia tysięcy złotych ponownie poprawną odpowiedzią okazała się odpowiedź B. Na pytanie siódme za gwarantowane czterdzieści tysięcy złotych uczestniczka zaznaczyła odpowiedź C, jednak ta odpowiedź była błędna, a prawidłową odpowiedzią na to pytanie była odpowiedź D. Patrycja Burchardt zakończyła swoją grę z gwarantowanym tysiącem złotych i w tym samym momencie zakończył się czas na odcinek. Ze statystyk odpowiedzi A i C były poprawne tylko raz, odpowiedź B była poprawna trzy razy, natomiast odpowiedź D była poprawna dwa razy. Z kół ratunkowych tylko pół na pół i pytanie do publiczności zostały użyte tylko raz, natomiast telefon do przyjaciela ani razu.